Hej, cześć, siemanko ludziska, z tej strony Bladixy, a to już kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft. Dzisiaj odcinek szczególnie ważny dla mnie, ponieważ dzisiaj pogadamy i omówimy sobie rzeczy, które wydarzyły się w ostatnich tygodniach. Czyli mianowicie chodzi o film, który tak naprawdę odmienił moje podejście i <laughs> można powiedzieć, że moją karierę na YouTubie. Omówimy sobie, w jaki sposób zyskałem motywację do dalszego nagrywania dla Was filmów i w jaki sposób mam kolejne pomysły na rozwój tego kanału. Więc zostaw suba z dzwonkiem, lajka, żeby Ci nie ominęły kolejne produkcje na tym kanale. Więc tak, w dzisiejszym materiale zajmiemy się na pewno, musimy wykopać dużo drewna, które będzie nam potrzebne do między innymi tutaj wyłożenia, ponieważ nie chcemy mieć dirta i kobla na ścianach, no szanujmy się, to nie jest ładne po prostu, a chcemy, żeby to wyglądało jak najbardziej odpowiednio. Zajmiemy się również mob grinderem, zrobimy ścieżkę do mob grindera, żeby to po prostu wyglądało ładnie, żeby to miało po prostu sens. Więc dobrze, żeby nie przedłużać, po prostu przejdziemy sobie do naszego lasu, jak zwał, tak zwał. Ja sobie tu zejdę elegancko i zaczniemy kopać. I to w sumie tyle. Zobaczymy, jak się wyrobimy też czasem, ile nam po prostu będziemy, ile będziemy potrzebować tego czasu na zrobienie tego wszystkiego. Czekajcie, ja tutaj... Aj, no te drewno się tak zrespiło dziwnie. Co, to nie są w ogóle dwa drzewa może? Tak to by wyglądało. Może i dwa drzewa. O, sadzonki. Bardzo ważne są sadzonki, ponieważ wiadomo, las działa wtedy, kiedy są wycinane drzewa, ale jednocześnie są sadzone kolejne. Taka wymiana tak zwana. To jest podstawa, żeby to w ogóle funkcjonowało. Okej, kolejna sadzonka. Czy tutaj będziemy mieli... Nie spadła? Serio? No dobra. No to sobie wspomożemy tym. Dobra. Tam jeszcze jest jedno, czy ja tu dam radę ściąć? Oj, tak to będzie ciężko. Musimy się podbudować. TV muszę zmienić, bo strasznie wolno ta myszka się rusza. A tego nie chcę po prostu mieć. Okej, lecimy dalej. Czy to mi nie? To sobie po prostu zwalimy na dół. Okej. Potem niszczymy oczywiście żwir. O, oczywiście jeszcze wypadł krzemień, który też czasami się przydaje w tej grze. Co to w ogóle robi piasek? No też pewnie do zbierania drewna, ale dlaczego ja go zostawiłem? Tego niestety nie wiem. Wiadomo, że nie można tak robić. No dobra, co chciałem powiedzieć? Minecraft by Zyczu, film dokumentalny. Film, który jednocześnie był największym moim projektem, a jednocześnie był zrobiony Uważam, że z paroma błędami, których mogło nie być po prostu w tym materiale. Mógłby być on po prostu jeszcze lepszy. Uważam, że jak chodzi pod względem wykonania, czyli graficznie i jeszcze wtedy sprzętowo, lepiej być nie mogło. Mogło być lepiej pod względem informacyjnym, ponieważ wystąpiło parę błędów, które co prawda sprostowałem w komentarzu, ale no proszę was, szanujmy się. Szanujmy się. Dobra, jedno drzewo tutaj, tutaj, zostawimy sobie tu, tutaj, tutaj i tutaj na górce, bo nie ma, a wiadomo, że drzewka zawsze się przydadzą. No dobra, chciałem też przeprosić, bo nie wiem, czy nie słyszycie przypadkiem moich psów w tle, bo pieski sobie oczywiście szczekają. Nie wiem, czy tam, czy ktoś przyjechał, czy coś się stało. Ale teraz wiadomo, nagrywam dla was odcinek z Minecrafta, więc nie mam na to <laughs> czasu, żeby sprawdzić. No tak, tak to bywa, widzowie, czasami. Tak to bywa. Okej, mamy dwie sadzonki, które zasadzę. I super. Ile tu sadzonek? Co jest? Halo? Możesz mi to? Okej, dziękuję bardzo. Zasadzamy więcej drzew, wiadomo. Jak już mówiłem, sadzonki to podstawa i jeszcze jedną dajmy tam dalej, by było to po prostu równomiernie. Ok, mamy 47 desek drewna, a desek będzie oczywiście, że więcej będzie. Ale zostawmy sobie tak 28 desek, bo może będziemy chcieli... Boże, jaki desek? Drewna. Bladixy, już nie nagrywałeś od tygodnia, dwóch, już się od razu zapomniało, jak się mówi i się odpowiednio wysławia. Więc będzie trzeba nad tym pracować. Będzie trzeba nad tym pracować, bo będzie ciężko. No dobra, no to idziemy sobie na dół. Ja myślę, żeby na rogach dać drewno, a wiadomo, że uzupełnienie będzie deskami. Albo można też coś wykminić z kobla, bo uważam, że kobla jest również bardzo dużo, a kobla można... Dobra, albo dobra, wymienimy już, żeby było ładnie. A kobla mamy też bardzo dużo. Po tym filmie pamiętam, po Minecraft by Zyczu, to było, nie wiem, tak naprawdę ten film zaczął się wybijać jakieś 6 dni po premierze, tak naprawdę, bo wcześniej to on miał po 300 wyświetleń i to tyle. Mówię, kurczę, no znowu się nie udało, nie? I mówię, no zobaczymy, czy kiedyś w końcu mi się uda. A to była taka ciekawostka, bo akurat byłem na pielgrzymce i kiedy budzę się pewnego dnia, biorę telefon, a tu patrzę, zastrzyk taki wow. 10 tysięcy wyświetleń tak nagle przybyło. Komentarzy dużo, dużo subów przybywa. Mówię, wow, czyżby coś się stało? Jakiś youtuber o tym nagrał? No ale no nie, po prostu YouTube się nade mną zlitował <laughs> i mój film dodał do strony głównej. Naprawdę bardzo wiele osób dostało to na stronie głównej. Nawet moi znajomi, którzy mnie nie subowali, dostali ten film na stronie głównej, więc to jest taki dowód na to, że rzeczywiście ten film zdobył popularność tak naprawdę. No dla mnie 60 tysięcy wyświetleń to jest po prostu od groma. Od groma. Ok, niszczymy sobie ten dirt, bo zaczniemy sobie od tej ściany. Ok, zebrałem wszystko i teraz trzeba pomyśleć, czy chcemy dawać tego kobla na rogach, bo ja uważam, że to jest dobry pomysł, żeby dać tutaj kobla, a resztę wypełnimy sobie deskami. A chyba, że jeszcze damy sobie, o tutaj dwa, czyli to był kobl, tutaj dwa kobl. Dwa kobl, idealnie, super. Zaraz, zaraz wam pokażę, dlaczego zostawiłem tutaj puste miejsca, bo jest na to plan generalnie. Czy wezmę stąd? Czekajcie, wezmę sobie jeszcze łopatę, bo tutaj jest sadzonka, którą trzeba od razu posadzić, bo potem... Wow, więcej sadzonek. Jo. Dobra, niech będzie tu na blisko. Może tutaj. I fajnie, dużo tego, dużo tego. Nie ma może co też od razu wszystkich naraz. To sobie przykryjemy. Myślę, że to jest od razu dobry pomysł. Tak zwana natura. Tak, natura, żebym powiedział pięknie. Przyroda, natura. Robimy tu, tu, tu. Jest fajnie, symetrycznie. Co dwa, cobble. Mi się podoba, tylko czegoś tu brakuje. No wiadomo, oprócz pochodni coś by tu jeszcze dodał, bo jest po prostu za ubogo. Żeby dał jeszcze tu kamień góra, dół. Czy ja wiem? Czy ja wiem? Nie ma chyba co teraz tego robić. Ja bym zostawił po prostu to tak, jak jest w tej chwili. Teraz tak, tu na rog by poszedł znowu, na róg cobble. Tutaj też by poszedł, ale dobra, to zaraz. Pójdźmy może spać, że po prostu był już kolejny dzień, żebyśmy mogli na spokojnie pracować. Dobra, nowy dzień, witam cię, mój piesku. Niestety nie pamiętam, jak się wabisz, ale na pewno w odcinku sprzed roku na pewno to mówię, więc <laughs> niezłe info, żebym teraz zapodał. No dobra, no to trzeba budować, trzeba kontynuować. Oj, screena niechcący zrobiłem. Zdarza się. Dobra, muszę jeszcze, co do mikrofonu, fajny mikrofon kupiłem, muszę go jeszcze dobrze skonfigurować, bo uważam, że nie jest on skonfigurowany do końca. Tak, da się go lepiej skonfigurować niż tak, jak jest teraz. Na pewno słyszycie w tle myszkę. I kurczę, nie umiem jej za cholerę wyciszyć, ponieważ jest tak głośna, a mam tak czuły mikrofon, że jest to bardzo, ale to bardzo trudne, więc kurczę, no albo coś wykminię, albo nie wiem, co zrobię. No zobaczymy. Ojej, oj. Tu niech będzie tak. Okej, mi pasuje. Dobra, zajmijmy się teraz tą ścianą. Okej, niszczymy, niszczymy.
Bęc, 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 bęc. Tutaj, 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 tutaj. Elegancko sobie niszczymy. I tak, tu na rogu powinien być jeszcze kamień, ale żeby oszczędzać surowca, bo i tak tego rogu widać nie będzie. Więc uznajmy, że zamiast tego dirta jest kamień, dajemy dwie deski. Dwie deski, dwa deski? Dobra, nieważne. Chyba już po raz kolejny w tej serii się po prostu plątam i nie wiem. Dobra, to mi się wliczy idealnie tak naprawdę. No będzie po prostu symetryczne. Bo tu daję w tej chwili kamień i jest G. Jest fajowo. Tu mi trochę nie pasuje, bo no bo powinno być tu na rogu jeszcze, ale wtedy by mi nie siadło to. No dobra, no uważam, że na razie można tak to zostawić i po prostu niech będzie. Czy da się zmienić czułość myszy tutaj? Czułość, okej. Okej, da się zmienić i teraz już wiem, że to jest pewnie dla was za bardzo, bo ja leciutko ruszam myszkę i ona już idzie <laughs> przez pół ekranu, ale dla mnie jest to dobre. Dobra, damy sobie tutaj dechę, bo na górze też tu deski będą. Generalnie. Dobra, trzeba robić kolejną ścianę. No tutaj nie ma zmiłuj, tak? Nie ma zmiłuj, nie ma ten tego, trzeba pracować. Uważam, że pochodnia. Aha, bo tu już nie może być pochodnia. Tu musi być zrobiona dziura i uważam, że tu można by też te wejście chociaż zrobić do tego etapu, że tu postawimy jeszcze dechę i tu drzwi można by dać? Nie, nie, poczekajcie, co ja robię? To muszę wywalić. Dobra. I teraz, czy mamy jakieś drzwi? Powinniśmy mieć drzwi. Ale drzwi nie mamy. Okej, rozumiem. Rozumiem nasz problem, który w tej chwili posiadamy. Zróbmy po prostu drzwi, to będziemy mieli od razu trzy. Nie, jedne. Aha, ja myślałem, że się stakują. Nie, nie to chciałem. A, dobra, wiem jak to mam zrobić. Przepraszam. Przepraszam. Jakbym postawił je od drugiej strony, to będzie nawet dobrze chyba, tak? Zgadza się. Tylko jak to wygląda? Spoko, tak szczerze. Myślałem, że będzie lepiej, ale uważam, że jest spoko. I nie ma tutaj co narzekać. Jest naprawdę bardzo fajnie to zrobione. Dobra. Okej. W ogóle czekaj, czemu nie odłożyłem surowców? W sensie... Dobra, ruda, żelazo... Nie, to są inne. Ej, halo. Ej, nie wiem, czy jestem jakiś... Tu mam surowce przecież. Czemu ja tam odkładałem? Ej, halo, co jest ze mną nie tak? Tutaj mamy surowce. Ja do innych surowce wkładam. No trochę dziwna sytuacja, nie będę kłamać. No dobra, no te drzwi niech sobie tutaj będą. Nawet obecnie muszą być. Nic innego nie wymyślimy w tym miejscu. Okej.
Czy damy radę do końca całość? Chyba na tej łopacie? Tak, na spokojnie. Tutaj i tu już lecimy kilofem. Lecimy. Mamy ładnie zrobione. No i co? Tutaj damy sobie kamień, tylko nie wiem, czy damy radę. Poczekaj. Tu, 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 tu. I wtedy byśmy dali tu kamień. I tu dwa. Super. Wlicza się w miarę ładnie. Kamień, kamienia. Kamień mamy na pewno w skrzynce. Tu był surowca? Żartujesz. Żartuję sobie ze mnie chyba. Nie ma kamienia. <laughs> Najprostszego surowca nie ma. No dobra, no idziemy kopać kamień. W takim to razie. Skoro czemu tu jest oświetlone? No dobra, no to wkopiemy się tutaj, żeby coś nowego było. I zobaczymy, jak to będzie. Fajny banger leci. Idealny, żeby akurat sobie kopać w jaskini. Mi się podoba. Tak jakby w 100%. Dobra, no chyba na razie wystarczy, tak? Mamy 26. No nam definitywnie wystarczy właśnie, dobra, bo ja się dziwię, dlaczego nie mamy kamienia, mimo że tyle kopaliśmy. A przecież my to wszystko zużyliśmy na mob grinder. Tak się głupio zastanawiam, mówię, kurczę, gdzie jest ten kamień cały? A on poszedł w mob grinder. Okej, fajnie zrobione. Teraz lecimy sobie z pochodniami, które postawić musimy na kamieniu. No i uważam, że jest super. To trzeba tak. Trzeba tu niszczyć. Trzeba tu zniszczyć. A, bo tu wszędzie jest... Już jest wyjście, dobra. Okej, i teraz tak. Tu wypełniamy po całości. Jak to było? Po prostu takie coś byłoby fajne. Nie, nie, nie byłoby w ogóle fajne i ten pomysł powinienem od razu odrzucić. Przecież to tu powinno iść. O tym mówiłem, no. I dobra, skoro mamy to zrobione, już nie będziemy raczej mieli kontaktu z zewnątrz, więc możemy iść sobie załatać to z drugiej strony. Dirta mamy dużo, więc o dirta się nie martwimy. Okej, to będzie trzeba coś takiego zrobić. Czy to w miarę naturalnie wyglądało, mimo że już tak nie wygląda. Niech se będzie coś takiego. I to tyle? Myślę, że to więcej będzie tego lepienia. Dobra.
Dobra, no i teraz jestem mastermindem, bo zniszczyłem kamień, nie wiem, jak na górę się podbudować, żeby to nie wyglądało, że tu jest niszczone. Dobra. Niech będzie tak po prostu na razie. Na razie musi być tak. Co ja mogę jeszcze ciekawego powiedzieć na temat odnośnie tego, co się ostatnio z kanałem dzieje. Zauważyłem, że dużo ludzi i odpowiada na komentarze, i bierze udział w ankiecie, więc to jest dla mnie naprawdę, uważam, że dostałem szansę, której po prostu nie chcę zmarnować i nie pozwolę, żeby ta szansa przeszła obok mnie. Będę po prostu korzystać z tego, jak najbardziej mogłem. Na razie kupiłem mikrofon, żeby to po prostu miało ręce i nogi. Teraz muszę go dobrze skonfigurować, muszę dobrze skonfigurować grafikę, w sensie grafikę, obraz, żeby też było w jak najlepszej jakości. I co, znaleźć swoją niszę minecraftową, robić, nie wiem, czy ciekawostki, czy jakieś dokumentalne filmy, jak już udowodniły mi, że można coś z tego wykaraskać. Po prostu zobaczymy, jak to będzie, tak? Po prostu zobaczymy, jak to będzie. Ja myślę, że warto by jeszcze zacząć robić tutaj dach nasz piękny, tylko uważam, że tu można już pół płytki zrobić, żeby po prostu mniej marnowało, ojojoj, żeby mniej marnowało się budulca. Okej. Robimy coś takiego, łopatę oczywiście musimy dorobić, bo bez łopaty to nie robota. I idziemy sobie do crafting table, robimy półpłytki. Znaczy półpłytki, w sensie, no dobra. Dębowe płyty, to nie są półpłytki, tylko płyty. Więc wiecie, to nie są żarty. Okej, 3, idealnie. Ciekawostka taka, fajnie. Okej, mamy 17 minut nagrywek. Skończmy dzisiaj ten tak zrobić. To jest taka, myślę, że taki podstawowy task na dzisiaj. Odcinki będą teraz bardzo często. Uważam, że moim obowiązkiem będzie nagranie odcinka dla was, żebyście po prostu mieli co oglądać i żeby więcej osób dowiedziało się o moim kanale. Dobra, musimy przerobić sobie wszystko. Dwa staki prawie, super. O to chodziło, dobrze. Mamy... O, się jeszcze zrobiło. Jeszcze płytka się zrobiła. Pyk, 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 pyk. Okej, super. Wiecie co? Też zawsze się zastanawiałem, bo wiecie, tworzenie własnych tak jakby materiałów, własnego kontentu nie jest najprostszym sposobem na zdobycie widowni. Widziałem, że bardzo szybko zdobywa się widownię poprzez robienie po prostu tak zwanych kanałów szoterskich. Tylko ja uważam, że to jest bez sensu, ponieważ nie buduje się tak jakby swojej marki osobistej. I to jest dla mnie, to mnie odrzuca po prostu. Tak, bawiłem się kiedyś w szoty na pewnego kanału na YouTube.
No, spoko zabawa była. Mi się to osobiście podobało. Po pewnym czasie skończyłem. Ogarnąłem się, że kurczę, weź, zacznij robić coś swojego i będzie naprawdę, będziesz miał swój content, może ktoś w końcu to zauważy i będziesz miał jakieś grono odbiorców. No dobrze, więc kończymy dzisiejszy odcinek w tym miejscu. Chciałem wam bardzo podziękować za obecność w dzisiejszym materiale i mam nadzieję, że widzimy się już zaraz w o wiele ciekawszych materiałach niż ten. Yo!